And you don't stop.
'Cause it's 187 on the undercover cop.
Yeah, and you don't stop.
'Cause it's 187 on the undercover cop. Creep with me as I crawl through the hood. Maniac, lunatic, call him Snoop Eastwood. Kicking dust as I bust fuck peace. And the motherfucking punk police. You already know I gives a fuck about a cop. So why in the fuck would you think that it would stop? Plot.
It's not that you want to, but you have to. Don't be a mark, 'cause niggas.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż. Czemu ty?
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie.
Po cztery razy, po dwa razy, osiem razy, raz po raz. Po północy wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Niemal 95% produktów spożywczych z Biedronki pochodzi z Polski i poleca się do tradycyjnych dań.
Codziennie niskie ceny.
You gotta swing by yourself, then turn right around in that song and tell her you love her.
Raz, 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 dwa.
Bez wad, bez wad, bez wad, bez wad, bez wad.
Teraz internet bez VAT. Kup w pakiecie z telefonem i oszczędź nawet 517 zł. 801 802 803. Netia.
Rozum, ale nie ściemniasz, naprawdę działa w całym domu?
Czy ja wyglądam na kogoś, kto ściemnia?
Ale jak to możliwe? Bez kabla? Bez kabla?
I tak nie zrozumiesz.
A jednak ściemniałeś, na dnie nie działa.
Co? Utopiłeś netbooka?
Co, przecież kosztował tylko złotówkę, a więcej nie ruszałem, suchutki jak pies.
Tylko teraz Neostrada w całym twoim domu dzięki modemowi Wi-Fi i netbookowi za symboliczną złotówkę każdy.
Telekomunikacja Polska.
Berlinki Duo prezentują.
What are you doing?
Co robisz? Opuszczam cię, moja droga.
Oh no.
Nie, Red.
Red!
Red, dokąd idziesz? Red, jeżeli teraz wyjdziesz, zjedzą cię. Szczerze mówiąc, nic mnie to nie obchodzi. Nie mogę teraz o tym myśleć, bo zwariuję. Pomyślę o tym jutro. Duety z najwyższej półki. Berlinki Duo. Są parówki i są berlinki.
'Cause this is for the raza.
Co ty tak szybko ładujesz?
Jak szybciej ładuję, to szybciej skończę.
O, to tak jak w miksie Ery. Im częściej ładujesz, tym szybciej dostajesz telefon nowy.
A ty ciągle łazisz po sieci.
Z takim miksem mogę sobie łazić po sieci ile chcę, bo mam internet bez limitu danych. O, skrzynkę sobie sprawdzę.
Złap internet bez limitu danych w miksie na doładowania i smartfona HTC za złotówkę.
Takie rzeczy tylko w Erze.
NWA back in this motherfucker, yo. Taking out all you
Halo, to ja pędzę do ciebie światłowodem. Ty wiesz, mam do przebycia długą drogę.
Brawa dla rybki! A teraz wybierz niezawodny internet 10 mega za 45 zł z telewizją cyfrową, a w prezencie otrzymasz najlepsze kanały HD i nagrywarkę PVR. Dialog 801 700 700.
Facilities, 'cause some don't agree with how I do.
1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 2, 2. 1 złoty internet, 2 z telefonem, 3 majcie oczy na telebimkach.
Look in my eyes, man. You can't touch this.
Fara para chira fara tonga. Sempi conti sido feiranga. Kitonga paiki turuka.
W nowej Heya nie tolerujemy kruczków. U nas masz bezpłatne SMS-y w sieci, w Polsce tanio, do Unii najtaniej, a do Play drożej. Absurdalnie proste.
Heya.
Through. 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 No to sru. W Heya w równej taryfie spadły ceny. W nowej Heya masz bezpłatne SMS-y w sieci, tanio do Unii. W Polsce jeszcze taniej, a do Play drożej. Absurdalnie proste.
Heya.
Say what?
And I want to say it again. I will never, ever, ever give it back.
Nie, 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 nie oddam.
Nie oddam. No, dawaj.
Nie.
No, dawaj.
Nie oddam.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem, nie oddasz pakietów telewizyjnych TP, które teraz możesz wziąć na próbę i oglądać nawet do 6 miesięcy za darmo.
Telekomunikacja Polska.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from?